D siedem Portiernia, słucham.
Halo?
Halo?
Eee, taksówka czeka.
Tak? Czeka.
Ktoś zamawiał taksówkę tu z akademika.
O,
Czekam i czekam, nikt nie wychodzi. Wie pan może kto?
o, to wie pan co, ja nie wiem. A, może kto inny zamówił.
Nie no, dom studenta numer siedem. Miałem zadzwonić, jak tu będę pod tym, a nikt nie odbiera telefonu.
O ja cię, a gdzie pan, gdzie pan czeka?
No przed drzwiami praktycznie, tu na tym parkingu. Przed budynkiem.
Tak, no, no wie pan, no widzę pana, tak, rzeczywiście widzę, widzę. Ale wie pan co, ta osoba gdzieś poszła.
Aha. To kiedy ten przyjdzie ktoś?
No, i co teraz?
Bo i nie... Ile ja mam czekać?
Wie pan co, no niech, niech pan zadzwoni do tej osoby i się spyta, czy, czy panu zapłaci za te czekania.
Ale nie odbiera telefonu ta osoba. Nie odbiera ta osoba telefonu.
No to wie pan co, no to no ja, to i, y, ja nie mam tego telefonu od tej osoby też.
A może to pan zamawiał taksówkę i pan teraz konia wali?
Wie pan co, z tego, z tego co ja pamiętam, to nie zamawiałem nic.
Aha, a z tego co pan nie pamięta? To pan zamawiał.
A z tego co ja nie pamiętam, to nie pamiętam.
Dobra, panie, wychodź za paliwo, pan oddawaj. pięćdziesiąt złotych.
Tak, to, no to, no to, no to, to nie ma sprawy, przyjdź pan, przyjdź pan.
Ale nie, to pan ma przyjść, bo to pan zamawiał taksówkę.
Ach, ja mam zamawiać, ja, ja zamawiałem, tak? O Boże.
A pan jest pod wpływem alkoholu, czy po jakichś narkotykach, że pan ma taki głos?
Chyba się roz... Chyba się zapłaczę, chyba się zapłaczę.
No pięćdziesiąt złotych, panie, pan musisz oddać za ten, za taksówkę.
Tak, no, no to wie pan co, to, to najwyżej niech pan na, napisze podanie.
Jakie podanie? Jak to są moje pieniądze?
O zwrot, o zwrot pięćdziesięciu złotych.
A pan jest nachlany?
Co?
Pan jest napity? Pod wpływem alkoholu pan jest?
O, chyba pan ma alkomat.
No tak, przez telefon widzę, że pan jest pod wpływem.
To wie pan co, to pan żeś jest naprawdę jasnowidzia. Jak pan prze, <clears throat> przez telefon potrafi widzieć, no to wie pan co, no to jesteśmy w domu.
Słyszeć i czuć.
Do widzenia, proszę pana.
<laughs> Ty jakiś jebnięty. <laughs> Ty on jakiś jebnięty?
Ej, o co tutaj chodzi w tym telefonie? On jakiś jebnięty chyba, ty. On chyba psychodelików się nabrał. Nabra...